Tańczę od 6. roku życia i od zawsze wiedziałam, że chcę być profesjonalną tancerką. Kończyłam szkołę Stockholm University of the Arts, BA in Dance Performance w 2021 roku jako jedyna, jako pierwsza Polka. Ja wiem, co oznacza ciężka praca i dążenie do celu, do marzenia. Jak studiowałam, miałam 4 prace dorywcze i pełnoetatowe studia. Ja wiem, co to znaczy poświęcenie, po prostu ciężka praca, walka. Od zawsze wiedziałam, że scena jest moim miejscem, ale w tej sytuacji, gdzie ciągle dostaję odmowy i nie mogę pracować w moim zawodzie, to gdzie jest moje miejsce? Gdzie ja należę?